O możliwościach, pasji i sukcesach w Elbląskim Centrum Usług Społecznych odbył się panel dyskusyjny z wybitnymi postaciami, które mogą stać się przykładem dla innych. W rozmowie udział wzięli elblążanie borykający się z różnymi niepełnosprawnościami, pisarka Agnieszka Pietrzyk, aktorka Joanna Puchała oraz sportowiec, społecznik i prezes Integracyjnego Klubu Sportowego Atak Elbląg Tomasz Woźny.
Generalnie każda biografia każdego z niepełnosprawnego jest inna i każdy musi szukać swojej drogi, ale zawsze można zainspirować pewnymi działaniami, pewnymi pomysłami i cały czas zapraszamy wszystkich do drużyn i do wielu drużyn tak naprawdę. Proszę zapoznać się z naszą ofertą. Ostatnio byliśmy na przykład w Paryżu na hokeju niepełnosprawnym, zdobyliśmy srebrny medal, tydzień później w Kędzierzynie-Koźlu brązowy medal w siatkówce i to tak cały czas się przewija i to niepełnosprawni ruchowo, to i niepełnosprawni zawodnicy intelektualnie. Także no, dużo tych działań i fajnie, że coś się dzieje. No, ostatni weekend na przykład mieliśmy Puchar Polski w judo osób niepełnosprawnych, gdzie zdobyliśmy 20 medali w Pucharze Polski, także to jest super.
Do wysłuchania panelu dyskusyjnego zostali zaproszeni działacze społeczni, osoby z niepełnosprawnościami, a także uczniowie elbląskich szkół.
Jest to ważna chwila, bo mogą zobaczyć, że bez barier można zdobywać, jak to się mówi, góry, tak? Jest to czas, kiedy będą mogli zobaczyć, jak ważna jest nasza wewnętrzna motywacja i chęć po prostu zmiany i zdobycia czegoś.
Spotkanie zostało zorganizowane w ramach trwającego Tygodnia Osób z Niepełnosprawnościami.